W Bałtyku żyją foki. Są to zwierzęta migrujące.
Tak, żyją trzy gatunki fok. Nie wszystkie daleko migrują, ale te nasze rodzime foki szare potrzebują całego Bałtyku, żeby żyć dobrze. Mamy jeszcze foki pospolite i foki obrączkowane.
Czy one opuszczają czasami Bałtyk?
Czasami tak, tak. Mieliśmy takie przypadki, że nasze foki z transmiterami przemieściły się do cieśnin duńskich, ale zwykle wędrują w kierunku brzegów szwedzkich albo Finlandii. Muszą wędrować, bo ryby wędrują i trzeba umieć podążać za tymi rybami. Pospolite wędrują mniej, chociaż przepływają z Bałtyku na nasz brzeg. No stąd od nas, ja wiem, 250 km jest kolonia fok pospolitych, tak? 300 km stąd są foki szare na ujściu Wisły, więc mamy bliżej w zasadzie do fok pospolitych w Szwecji niż do naszych fok szarych. Chociaż nie zdziwiłbym się, gdyby za chwilę tutaj jakaś głowa się wynurzyła. A jeszcze są foki obrączkowane, które są reliktem arktycznym, kiedy morze było polarne, dotarły. To są foki, które żyją nawet na biegunie północnym, ale w Bałtyku...
I na które polują niedźwiedzie polarne.
Tak, ale w Bałtyku jeszcze żyją, bo jeszcze jest śnieg i lód. I martwimy się, co będzie, jak się ociepli klimat, bo ta foka potrzebuje lodu i śniegu do rozrodu. Foki szare są oportunistyczne, jak to mówimy. W zasadzie urodziłaby na piasku, a jak jest lód, to urodzi na lodzie.
Na jakie dystanse się wybierają takie foki w ciągu doby?
100, 110 km. Mamy takie rezultaty. Potrafią tyle pokonać, więc są doskonałymi pływakami.
Wśród fok żyjących w Bałtyku są foki, które urodziły się w fokarium na Helu.
80% z nich żyje. Niestety 20% gdzieś zginęło. One się u nas rodzą, dostają transmitery satelitarne i są wypuszczane, żeby poznać właśnie strategię życia młodych fok. Co młoda foka robi, gdzie płynie, kiedy się zaczyna osiedlać, kiedy się dołącza do stada, na jakiej przestrzeni żeruje w momencie, kiedy wybierze dane miejsce jako swoje siedlisko, co robi w okresie kwietnia i maja i czerwca, kiedy foki linieją, jak długo spędza czas na lądzie, jak często jest w wodzie. Niestety po roku Po paru miesiącach w zasadzie tracimy z nią kontakt, bo nie potrafimy naszych fok podpłynąć do gniazdka i podładować baterię i sygnał do nas nie dociera.
<laughs> Załadować.
Natomiast jest pewien postęp w technice, bo właśnie przymierzamy się do zakupu nowych rodzajów transmiterów, które się nie będzie montować już do sierści, żeśmy zawsze fokom przyklejali te transmitery. Natomiast teraz transmitery się będzie montować do tylnej płetwy.
Mhm.
To są takie urządzenia, które działają jak nasze telefony komórkowe troszeczkę. Foka pływa, urządzenie rejestruje głębokość wody, temperaturę, zasolenie, szybkość pływania.
Czyli takie małe laboratorium.
Tak, małe laboratorium. A foka pracuje na sonograf. W momencie, kiedy foka wyjdzie na wierzch, te wszystkie dane przez linię GSM-u do mojego telefonu mogą natychmiast trafić. Jak się zanurzy, to znowu rejestruje. I dzięki temu zaoszczędzamy bardzo dużo energii w tych bateriach. I taka foka prawdopodobnie będzie mogła do nas nadawać przez 2, może nawet 3 lata. Więc technika udoskonala badania, a dzięki temu wiemy więcej, więcej o fokach. Dlatego udaje nam się te foki ratować coraz bardziej skutecznie.
Jakiś czas temu człowiek sobie zdał sprawę z tego, że jakość wody płynącej w rzekach jest dla nas bardzo ważna. A zatem, czy woda w zatoce i woda w Bałtyku staje się czystsza dzięki temu, że rzeka, która do niej dopływa, wprowadza coraz mniej zanieczyszczeń?
Właśnie, ale co to są zanieczyszczenia? Bo tak obserwując tą Wisłę, to widzę, że płynie coraz więcej butelek, kubków plastikowych, odpadków, tak? Ale one nie do końca przeszkadzają. No, przeszkadzają, nasze foki też znajdują woreczki foliowe w żołądkach i tak dalej, i tak dalej. Tych chemicznych zanieczyszczeń pochodzących z zakładów przemysłowych.
Mamy coraz więcej oczyszczalni.
Zmieszań. Tak, tak, tak. Ale z drugiej strony płyną biogeny, czyli azotany, fosforany używane w rolnictwie i niestety chyba do teraz jeszcze w niektórych proszkach do prania, tak? I ten rodzaj zanieczyszczenia wprawdzie nie jest toksyczny, ale powoduje, że przezroczystość wody maleje. Jeżeli maleje przezroczystość wody, światło nie dociera do dna. Jak nie dociera do dna, to nie rosną rośliny. Jak nie rosną rośliny, nie ma skorupiaków, mięczaków i ryba nie ma gdzie złożyć ikry. I przezroczystość w Bałtyku zmniejszyła się z 9 do 6 metrów, tak mówiąc z grubsza, tak? Czyli straciliśmy podwodne, gigantyczne łąki i lasy.
Ale to oznacza mniej ryb dla fok, mniej pokarmu dla fok.
Mniej ryb. Też dla fok, ale też dla człowieka. Mniej dla ptaków, mniej dla innych ryb. Ale ważne, żeby siedlisko, takim jak jest woda, było czyste, nie tylko dla kąpiących się, ale dla tych, którzy muszą w tym środowisku żyć. Bo siedlisko to jest w ogóle słowo klucz dzisiaj w ochronie przyrody. Gatunek nie istnieje bez siedliska, prawda?
Nie istnieje bez siedliska.
Każdy ma swój adres albo sekwencję adresów w swoim życiu.
Oczywiście.
Zabierzemy jeden adres, przerwa cyklu życiowego i nie mamy gatunku. Dlatego tak ważna jest ochrona przyrody obszarowa, parki narodowe, rezerwaty, obszary Natura 2000, a tego się musimy jeszcze nauczyć.